Znaczy myślę, że oni mało komu leżą w tym sezonie, bardzo fajnie się prezentują. Mieli dobry start, potem coś trochę gorzej, ale myślę, że powyżej oczekiwań grają i ciężko się z nimi gra. Faktycznie nie było tak, że mieliśmy kontrolę nad tym meczem. Wynik 3-1 bardzo cieszy, ale trzeba było się trochę natrudzić. Na pewno wygrane cieszą, <laughs> ale co się stało? No myślę, że tu nie ma takiej złotej rady, po prostu trzeba te puzzle gdzieś próbować dopasować, aż w końcu wszystkie ze sobą zagrają. No i w tym sezonie wychodzi na to, że zagrały. Tu Fabian się przewija. Także po prostu w tym sezonie jakoś to wszystko i trener, i zawodnicy wszyscy po kolei się dobrze dopasowali. No i trzeba się z tego cieszyć, no i pielęgnować.
Po takim meczu mogę tylko powiedzieć, że te trzy punkty bardzo cieszą. To był piekielnie trudny pojedynek dla naszej drużyny. Suwałki nie wiem, czy nas zaskoczyły, ale naprawdę pierwszego seta rozegrali tak, że my czasami nie do końca potrafiliśmy się przeciwstawić. Na szczęście w kolejnych setach już graliśmy naszą siatkówkę. No ale myślę, że to był dobry mecz i mógł się podobać. Pierwszy raz coś takiego widziałem. Na pewno bardzo dobry rozgrywający, bardzo szybko gra, trudno jest go przeczytać, a do tego jeszcze dzisiaj zdobył punkt w ataku, to na pewno chapeau bas dla niego, że mimo takich warunków potrafi grać na takim wysokim poziomie.
Na pewno stworzyliśmy sobie szansę, żeby ten punkt wywalczyć. Myślę, że całość gry wyglądała nieźle. Myślę, że z elementem, który możemy poprawić, jest to na pewno obrona. Obrona tych piłek, powiedzmy, prostych, tipowanych, bo tutaj wpadło nam sporo tych akcji i myślę, że część z nich moglibyśmy zamienić na punkty. Tak. No myślę, że czujemy się całkiem nieźle na boisku. Oby tak było dalej. To był lider tabeli oczywiście. <laughs> Rzeszów gra bardzo dobrą siatkówkę i tutaj na pewno trzeba zrobić coś ekstra, żeby powalczyć o punkty. W tym sezonie mamy jeszcze jedną szansę na wygraną z nimi, bo gramy Puchar Polski za miesiąc, tak.